Witam wszystkich. Słuchajcie, moi drodzy, mamy już wszystko tutaj dokładnie umyte. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy już złożony rozrząd. Tak to wygląda. Wszystko jest dokładnie wymyte. Pasek jest oryginalny, cały zestaw jest oryginalny. Oczywiście wszystko jest na blokadach. Zapomniałem Wam pokazać tą blokadę. Moment. Ja to pokażę Wam tutaj na tym. A tam już jest wkręcony, widzicie? Tym czarnym pod rozrusznikiem. Tutaj akurat jest w trakcie drugi robiony, taki sam, też już po umyciu. Składamy go aktualnie. O, widzicie, tam jest blokadka. O, wyjmę ją, przełożę tam do tego drugiego samochodu. O, zobaczcie. Taka blokadka plus tamta na wale wkręcana. A to jest, przepraszam, to już nie ustawię, bo jest przekręcony. Że to tak wygląda wizualnie. To jest blokadka z HP. Gdyby ktoś chciał. Taki numer to jest od benzyny. Dalszy element. Także tak to wygląda. Tu mamy już wyjęty rozrusznik, bo będziemy sobie blokowali wieniec w celu dokręcenia koła. Jak widzicie, o, tu jest ten otwór, który się wkłada blokadę wkręcaną i się opiera o korbę, o wykorbienie w wale. To jest ustawienie wału. Pokrywa się ono z, o, tutaj macie, z tym znakiem na godzinie 6, a nacięcie z paska będzie Wam wychodziło tutaj. To wszystko jest praktycznie na znakach. Tutaj już nie widać tego, bo zostało przekręcone. Także wszystko zostaje na blokadach. Luzujemy sobie fasolki, tak żeby te zakresy nie były poza ograniczeniami z prawej i z lewej strony. Zobaczcie, tak to wygląda, o, żeby jeszcze był zakres. I napinamy sobie napinacz, będziecie widzieli pod kątem. Zakres jest teraz w tej chwili do dołu, bo jest przekręcony, ale jak jest wszystko ustawione na znaki i na blokady, jest idealnie po środku. Co tu jeszcze powinniście wiedzieć, co będziecie sobie sami robić? Podstawowa rzecz, odpowietrzniki. Zobaczcie, tu jest jeden na termostacie, drugi jest tutaj i trzeci jest tam na, nie będzie widać, na wężu od nagrzewnicy. Te trzy wszystkie sobie musicie poluzować, jak będziecie sobie zalewali nowy płyn. Tu oczywiście jest napęd pompą wody, wszystko zostało spuszczone dokładnie, że tu nie ma w tej chwili w ogóle nic w układzie i trzeba będzie sobie to odpowietrzyć, odkręcając po kolei te odpowietrzniki, żeby usunąć powietrze z układu. W tym jest chyba wszystko. Tu były robione klocki, tarcze, a przegub. Przegub już jest złożony. Wszystko, jak widzicie, ładnie poskręcane.
Zagniecione opaski. Nowa śruba półosi 280 Nm. Tyle. W tym... Aha, co tu jeszcze było? Tu nowe tarcze. Przepraszam, bębny. Tak jak pokazywałem wam wcześniej, filtr paliwa też będzie jeszcze wymieniany. Jest tutaj w wnęce. Oczywiście nowe elementy typu napinacz, pasek osprzętu. Wszystko w oryginale, oprócz paska mikro V. Jeszcze mamy coś tutaj. A, mamy termostat. Zobaczcie. Idzie też nowy oryginał z Renault. Kto potrzebował numery, bardzo proszę. Stary już jest zdemontowany. Nowy rozrząd. Zamontowana oczywiście nowa śruba napinacza paska rozrządu. Nowa śruba wału, nowy napinacz, wszystko jest w oryginale. Pokazywałem wam chyba wcześniej numery. Dwa zestawy idą nowe. Tutaj co było robione? Aha. Obsługa, wymiana chłodniczki, poszła male. Rozszczelniła się chłodniczka oleju. Tu widzicie, mamy już zdemontowany termostat. Odpowietrzniki już są poluzowane, układ był płukany. Tyle jeśli chodzi o szczegóły. Coś tu jeszcze będzie Wam potrzebne, żebyście wiedzieli. Aha. Osłony już widzicie, mamy zamontowane. Tu praktycznie wszystko jest też do poskładania. Kolejny filtr paliwa też będzie wymieniany. Z tyłu nic nie było robione, tylko były sprawdzone szczęki, są ok. Białym poleciały z tyłu i szczęki i bębny. Aha, jeszcze jedna rzecz, powiem Wam momenty. Jakby Wam pasowało kiedyś to robić. Fasolki, czyli te śruby 14 Nm. Śruba pompy newtonów macie 70, napinacz 27 Nm. Śruba centralna nowa 120 Nm i kąt od 75 do 105 stopni. Ja sobie daję na 90 stopni, czyli moment plus kąt 90 stopni. Tyle. Na co zwrócicie uwagę? Zobaczcie, tu macie punkt. Tu będzie się Wam musiała ta pompa tak zgrać, żeby ten otworek zmieścił się i wycentrował z otworkiem na wałku pompy. Także tyle, jeśli chodzi o szczegóły. Chyba niczego nie pominąłem. Czy coś pominąłem? Chyba raczej nie. Tu pozostaje wszystko w oryginale. Tak jak powiedziałem, wyjęty rozrusznik po to, żeby sobie dokładnie zablokować koło przy dokręcaniu, z uwagi na to, że nie dokręcamy koła pasowego na zamontowanej blokadzie wału, bo się pokrzywi.
Także chyba tyle. Tu widzicie, macie podszybie ściągnięte z uwagi na to, że były wyciągane kolumny MacPhersona. Auto później jedzie na geometrię. I praktycznie tyle. Wymieniony płyn w układzie hamulcowym. W skrzyni również, w silniku również. Płyny powymieniane. I chyba tyle. To, co mi przychodzi do głowy z części, które zostały wymienione. Chyba wszystko. Oczywiście jeszcze nowe uszczelnienia pod podstawę filtra, a to już są małe szczegóły, jeśli chodzi o części. To tutaj widzicie, macie wszystko umyte, wymyte, odtłuszczone, tak jak powinno być. Wszystkie momenty są zachowane według tego, co mówi producent. I składamy sobie to wszystko. Później będzie oczywiście łapa. Łapa jest również dokręcana zgodnie z momentem. To wszystko widzicie, macie umyte, wyczyszczone, odtłuszczone. I będziemy sobie to wszystko montowali zgodnie z tym, co mówi producent podczas dokręcania poszczególnych elementów. Poczynając od rozrządu, kończąc na elementach łapy tutaj do mocowania silnika. Chyba tyle, jeśli chodzi o szczegóły. Więcej chyba nie ma co tutaj mówić. Nic nie jest bardzo trudnego. Mając narzędzia, troszeczkę wiedzy, bez kłopotu da się to zrobić w warunkach nawet domowych. Że ktoś ma troszkę chęci, zdolności manualnych. A i taka mała ciekawostka, zobaczcie. W oryginale wychodzi teraz na pierwszy rzut Gates, a wcześniej od samego początku auto ma 100 chyba 16 tysięcy. Wychodził Dayco. Czyli Dayco gdzieś tu było. Gdzieś tu było, gdzieś tu było. O, macie. Renault Dayco. A teraz robi dla Renóweczki pan Gates. Także tyle, jeśli chodzi o jakieś szczegóły informacyjne.